Hej kochani, więc już jak pewnie zauważyliście po tytule, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o mojej nowej paletce, w której jestem już zakochana, mimo że dostałam ją dopiero wczoraj, ale jest po prostu świetna. I rozmawiamy o tej paletce, która jest ogromna, mam wrażenie, że jest większa od mojej głowy, <laughs> więc naprawdę jest wielka. Jest to paletka Balm Voyage od The Balm i jak widzicie, opakowanie jest no naprawdę fajne, ciekawe. Jak wiecie, ja uwielbiam takie fajne opakowania, to jest takie troszeczkę vintage i bardzo często właśnie to opakowanie <laughs> skłania mnie, żebym kupiła jakiś produkt, ale w tym wypadku również to, co jest w środku tego opakowania, bardzo mnie yy, zachęciło do kupna, więc za chwilę o tym porozmawiamy. Więc jeśli chodzi o opakowanie, tak ono wygląda, może troszeczkę bliżej. Yy, I tak, yy, mamy tutaj zdjęcia różnych, z różnych stron świata, Manila, yy, Stany Zjednoczone, Włochy, Istanbul. I tutaj taki mały miks tego wszystkiego. I tutaj mamy również rozpisane, co zawiera paleta, czyli szesnaście cieni i trzy produkty do, trzy kremowe produkty do ust i do policzków. I kiedy obrócimy tą paletkę na drugą stronę, mamy taki mał, taką małą ściągawkę, co znajdziemy w środku, czyli szesnaście właśnie cieni. Możemy spojrzeć, jak one wyglądają, jakie mamy kolory oraz trzy produkty do ust i do policzków w różnych odcieniach. Ok, więc jak już otworzymy paletkę, ukazuje nam się coś tak fajnego, cudownego i ojejku słodkiego. Zacznijmy od góry, jeśli już jesteśmy przy opakowaniu. Mamy tutaj taką kartę, jakby, nie, nie kartę pokładową, tylko paszport. Jest to paszport dziewczyny imieniem Anita Vacation, co jest naprawdę fajne i takie troszeczkę śmieszne. I mamy tutaj również lusterko. Lusterko w kształcie twarzy tej pani, więc jeśli się przyjrzymy, możemy poczuć się jak Anita Vacation. <laughs> Ok, i przejdźmy do tego, co najważniejsze w palecie, czyli do produktów, które są w niej zawarte. szesnaście cieni i one są ponumerowane tak, jak mamy ponumerowane miejsca w samolocie, czyli A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, potem B, C i D. Yy, I przejdźmy do takiego małego omówienia kolorów. Ok, więc pierwszy rządek są to yy, takie neutralne yy, odcienie, ale ciemne odcienie. Yy, mamy tutaj czarny yy, z, yy, cień z satynowym wykończeniem, ciemny brąz z satynowym wykończeniem, ten yy, jest taki brąz z lekko yy, takim może rudo-czerwonym yy, pigmentem troszeczkę dodanym do niego. Yy, I tutaj ciemną, bardzo ciemną zieleń, taką yy, zgniłą <laughs> zieleń powiedzmy, ale jest to bardzo ładny odcień. Yy, I one wszystkie właśnie mają satynowe wykończenie. Ten jest troszeczkę taki bardziej brokatowy, troszeczkę odrobinkę ma brokatu w sobie. Yy, kolejny rządek są to również odcienie neutralne, jednak troszeczkę jaśniejsze. I tak, mamy tutaj taki yy, lekko srebrno-szary odcień z satynowym wykończeniem.
Kolejny, kolejne dwa to są matowe cienie, które świetnie nadają się do rozcierania, do, również do załamania powieki. I ostatni jest taki lekko brokatowy cień, lekko tak wpadający w złoto, jednak takie ciemne złoto, powiedzmy sobie, i przygaszone. Kolejny rządek są to bardziej kolorowe cienie. Fiolet, który już widzicie, jest troszeczkę użyty do tego looku, który mam na sobie. Zresztą pokażę Wam, jak wykonać ten look na końcu filmiku, więc zostańcie ze mną. Fiolet, który ma właśnie satynowe wykończenie, taki miętowy kolor troszeczkę połączony z takim baby blue, który również ma satynowe wykończenie. Następnie matowa taka butelkowa zieleń, czy taki, no nie wiem jak to opisać, <laughs> zresztą widzicie sami, jak to wygląda. I tutaj taki yy, troszeczkę różowy, różowo-brzoskwiniowy cień z satynowym wykończeniem. Yy, I ostatni rządek, yy, jasne cienie, yy, również takie w miarę neutralne, ten jest troszeczkę ciemniejszy. Yy, jest to taki brązik, troszeczkę ma też takie brzoskwinki w sobie. Jest to satynowe wykończenie. Następny mamy matowy beż, bardzo jasny, również fajny do rozcierania cieni. Kolejny to jest taki bardzo jasny um, kolor szampana, bym powiedziała, również z satynowym wykończeniem. I ten również satynowe wykończenie, jest to taki złoty odcień, ale nie, nie jest to zdecydowanie taki rzucający się w oczy złoty, tylko taki delikatnie z żółtym e, odcieniem. Ok, i następnie kiedy otworzymy tą tutaj małą e, szufladkę, <laughs> powiedzmy szufladkę, chociaż to nie jest szufladka, wiem o tym, nie poprawiajcie mnie, ale tak to nazwijmy. I mamy tutaj te produkty do ust, one już, jak widzicie, są umoczone moje <laughs> palce w nich, bo robiłam sobie swatche sama dla siebie. I tak, mamy y, ich nazwy Second Officer, First Officer i Captain. I tak, y, te dwa cienie, Second Officer i Captain, są y, takie troszeczkę lekko przeźroczyste, nie są takie bardzo mega napigmentowane, a ten First Officer jest bardzo intensywnym odcieniem, kiedy go nałożymy. Zresztą mam go na ustach, zaraz zobaczycie, jak on wygląda. I fajne jest też to, że tutaj na samym dole mamy karty pokładowe, tak jakby. <laughs> I one są fajne, każda daje nam pomysł, które cienie możemy połączyć, żeby fajny powstał look na oku, co jest naprawdę ciekawe, zwłaszcza dla osób, które nie mają zbyt dużo pomysłów, jak wykorzystać tą paletę, które cienie ze sobą połączyć, to tutaj mamy małą ściągawkę, co możemy fajnego stworzyć z tą paletą. Co jeszcze? Jeśli chodzi o teksturę cieni, Fajne jest to, że nie są one tak bardzo jakoś bardzo pudrowe. To znaczy no są, bo to są cienie, tak? Nie są to kremowe cienie, ale mają w sobie troszeczkę taką formułę maślaną, ja bym powiedziała, kremową, ponieważ nie osypują się jakoś bardzo, że, nało- że nałożymy na powiekę i mamy całą twarz w cieniu, nie. Yy, mają coś takiego w sobie, że są minimalnie takie kremowe. Yy, delikatnie się osypują, naprawdę delikatnie, nie jest to jakieś znaczące, yy, więc yy, jeśli o to chodzi, to naprawdę warto zakupić. I za chwilkę pokażę Wam swatch odcieni yy, oraz yy, tutorial do makijażu, który mam na sobie, więc jeśli jesteście zainteresowani, proszę zostańcie ze mną. Ok, więc proszę bardzo, mamy <laughs> swatche. I tak, to są produkty do ust i tak jak wspomniałam, te dwa zewnętrzne nie są tak bardzo napigmentowane jak ten środkowy. Możecie to bardzo wyraźnie zobaczyć. No tamte są właściwie zbliżone do siebie, te dwa, czerwień i róż. I proszę następnie cienie. Jak widzicie, są bardzo napigmentowane. Nałożyłam je na korektor, co prawda, żeby troszeczkę wzmocnić ich intensywność, ale mimo wszystko myślę, że są bardzo dobrze napigmentowane. I myślę, że moim ulubieńcem jest ten brąz tutaj. To jest taki brokatowy brąz z czerwonym takim odcieniem lekko. Może w aparacie tego aż tak bardzo nie widać tej czerwieni, ale uwierzcie mi, na żywo jest. I ta zieleń również jest bardzo ciekawa. Będzie fajna na jesień. No i jeszcze raz szybkie spojrzenie na wszystkie odcienie i to by było na tyle, jeśli chodzi o swatche. Przejdźmy do makijażu. Więc jeśli chodzi o makijaż, chciałam stworzyć coś bardzo wiosennego i delikatnego, pastelowego, więc mam nadzieję, że tutorial Wam się spodoba i zachęcam do oglądania.
Sun shining over your head, across the bluest sky, nose to nose, say my name, baby, one more time. I remember running through the fear and all. I remember every word, every single call. I wander around with you in a trance, minding strangers, swearing the world was dancing and high, so high, playing back those tired eyes, looking me up and down and putting your lips on mine. And I know it's pathetic to be holding on like this. Oh, but you're the only one That I can't forget. I can't forget. Early winter, bodies tangled, you quietly breathe in the last time you'd ever kiss me and mean it. And why, oh why, the doubt crept onto your face. You never gave me a reason for wanting to just throw it away. Yeah, I know it's pathetic to be holding on like this. Oh, but you're the only one that I can't forget.
I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o kciuk w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
You shook off all my love and you left it bit by bit. I'm lying on the floor, surrounded by what's left of it. I know that it's pathetic. You're